Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj reading vlog i w najbliższym czasie pojawi się du- dosyć dużo reading vlogów, więc każda osoba, która lubi reading vlogi, może się cieszyć. Ja również bardzo się cieszę, dlatego że bardzo przyjemnie mi się je nagrywa. Jeżeli chodzi o to, jakie książki będę czytała, to będę czytała dwie, dwa tomy. Nellie, tom pierwszy i tom drugi. Tom pierwszy, czyli Wtajemniczenie, i tom drugi, czyli Zauroczenie. To jest książka, to jest seria, która prawdopodobnie będzie czymś w stylu middle grade. Tak wyglądają okładki i jakbym miała wybierać między okładkami, która mi się bardziej podoba, to wybrałabym tę, jest o wiele, o wiele ładniejsza. Ale może przeczytam Wam, o czym są te, ten pierwszy tom właściwie, bo jednak zachowam ramy niespoilerowego gadania. Nellie jest zwyczajną piętnastolatką, chodzi do szkoły, zajmuje się młodszym bratem i podkochuje się w bracie przyjaciółki. Pewnego dnia podczas burzy wpada w rozdarcie czasoprzestrzenne i trafia do alternatywnej... Czy wy naprawdę musicie biegać teraz? Pewnego dnia podczas burzy wpada w rozdarcie czasoprzestrzenne i trafia do alternatywnej rzeczywistości. Aby przetrwać, musi szybko poznać panujące tam zasady. Pomagają jej inni przesłani, którzy trafili do tego świata wcześniej. Nellie dostaje arystokratyczne nazwisko, uczy się dworskich manier i zaczyna nowe życie. Pozornie udaje jej się to dostosować, jej jedynym celem pozostaje jednak znalezienie drogi powrotnej do domu. Okazuje się, że jej nowi przyjaciele walczą o to samo. I z tego co wiem, nie, to raczej nie będzie spoiler, natomiast z tego co wiem, to w tym drugim tomie ona dalej jest w tym, w tej czasoprzestrzeni, bo to widzimy już po samym, po samym opisie z tyłu. A że ja chcę zrecenzować Wam dwa tomy, no to tyle chociaż mogę powiedzieć. Także będę na pewno czytała sobie te dwie książki. Oprócz tego, co ciekawe, idziemy na wesele <laughs> w sobotę, więc prawdopodobnie będą jakieś urywki z wesela. A ja dzisiaj, oprócz tego, że chcę zacząć sobie czytać tę książkę, która z notabene ma bardzo dużo literki, to chcę zrobić tiramisu i będziecie z tego mieli jakieś pewnie wstawki. I muszę zrobić rysunki do re- reakcji difluorokarbenów z anionami pochodzącymi z amidów i oksymów. E, także takie są moje plany, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Tak, tak można mówić w języku potocznym. I widzimy się przy robieniu tiramisu.
When I wake up in the morning, drinking coffee on my balcony, trees are dancing to the whistle of the wind. Lord, I'm thankful for everything. When it's dark, light my way. Bless my heart, Lord, bless My day.
Jest godzina dwudziesta druga, ja przeczytałam osiemdziesiąt stron Nellie Wtajemniczeni i od razu powiem, że to jest na pewno książka dla młodszych czytelników, dla takich, którzy może dopiero rozpoczynają swoją przygodę z książkami fantastycznymi, a może lubią coś innego, bo mam wrażenie, że mimo, że od, nie wiem, dwunastego roku życia mniej więcej czytam książki, czytam w większości fantastyczne, to jeszcze z taką się nie spotkałam. Jest tu jedna pewna wada, która mi się jak na razie nie podoba, czyli to, że momentami widzę, że dialogi są nieco e, nienaturalne. Natomiast wydaje mi się, że to też może wynikać z tego, że to po prostu nie jest książka dla <laughs> mojej grupy wiekowej. W książce poznajemy naszą główną bohaterkę, czyli Nellie, która mieszka razem z rodzicami, bo jakby ma piętnaście lat, i ze swoim bratem, który ma zespół Aspergera. I podoba mi się to, że em, autorka poruszyła ten temat, temat Aspergera. Uważam, że zrobiła to jak na razie w bardzo dobry sposób, w taki em, nieszkodliwy. Co więcej, nasza główna bohaterka w trakcie burzy, w któ-, której wra- jakby w trakcie burzy, w której wraca do domu, e, okazuje się, że trafia w nią piorun i przenosi się do nowego świata. E, co więcej, nasza główna bohaterka zawsze chciała być arystokratką, a jest możliwość, że uda się to w tym drugim świecie. I to jest tak mniej więcej o czym jest ta książka. E, na razie jest w porządku, e, mam nadzieję, że bardziej się rozkręci akcja i że dialogi będą nieco lepsze. Na razie jest okej, zobaczymy jak będzie dalej.
Ania, lat dwadzieścia jeden, nie ma łapy. Ania, jaki jest problem?
Nie mam łapy, no. A to nie działa.
A dlaczego nie działa? Powiedz nam o tym. Pokaż, pokaż z bliska łapę.
Łapę z bliska, tak? Nie no. No nie działa, no, no.
Ale nie działa.
Nie działa.
Nie działa, tak?
Nie działa.
Jest właśnie czwartek, godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia cztery. Ja dopiero niedawno ogarnęłam się z moim życiem. E, a mówiąc ogarnęłam się ze swoim życiem, mam na myśli, byłam w sklepie, zrobiłam zdjęcia na Instagrama e, i w sumie trochę też leniuchowałam, bo to też się przydaje w życiu. Ale oprócz tego skończyłam czytać książkę, czyli Nellie Wtajemniczeni. Dzisiaj w autobusie przeczytałam dosyć dużo, dlatego że wracałam dzisiaj tramwajem prawie godzinę, także miałam bardzo dużo czasu, żeby poczytać. Są rzeczy w tej książce, które mi się bardzo podobają i są też rzeczy, które mi się tak średnio podobają. I może zacznijmy sobie od tych gorszych rzeczy. I dla mnie to jest Instant Love, które niestety tutaj jest, którego się niestety domyśliłam. Byłam prawie pewna, że takie coś będzie, bo to jednak mam, na, mam wrażenie jest dalej dosyć sztampowy motyw, który znajduje się w książkach dla młodzieży. A że tak jak Wam mówiłam, to jest książka dla młodszej młodzieży, bo to jest middle grade, a chciałabym, żebyśmy powoli od tego odchodzili. Natomiast tak jak mówię, ja się tego spodziewałam, więc dla mnie to nie jest wielkie rozczarowanie, że tutaj jest takie coś. I druga rzecz, która ma mniejsze znaczenie jakby w samej mojej opinii, to to, że ja czuję, że to jest książka middle middle grade'owa. Natomiast wiem, że gdybym miała lat dziesięć, tudzież dwanaście, tudzież czternaście, to na pewno bardzo, bardzo spodobała mi się ta książka. I tutaj tak ładnie, płynnie przejdę do e, dobrych rzeczy tej książki i e, chciałabym wychwalić dwie rzeczy. Pierwsza to ten wątek Aspergera, który jest liźnięty tak naprawdę, natomiast uważam, że on jest fajnie wprowadzony. I pewnie warto by było wspomnieć, że ja wiem, że nie mówimy teraz, że Asperger jest chorobą, natomiast dalej w książkach, podręcznikach medycznych spotykamy słowo choroba Aspergera. Więc ja tutaj się wgłębiać w tą nomenklaturę nie będę i uważam, że to jest coś fajnego. To, że tak naprawdę mamy w bardzo prosty sposób wytłumaczone, na czym to polega. Te osoby to są normalni ludzie. To nie jest coś dziwnego. To jest, to jest rzecz, która się spotyka naprawdę e, często w tych czasach i często nawet ludzie, którzy mają e, spektrum autyzmu, e, nie wiedzą o tym i na przykład dowiadują się dopiero, gdy idą do psychologa w wieku trzydziestu lat i to nie jest nic dziwnego. Warto po prostu wspomnieć i powiedzieć dzieciom, że jest coś takiego i że to nie sprawia, że jesteśmy czymś, jakimś gorszym człowiekiem. Tak jak mówię, to jest liźnięte. Chciałabym, żeby to było bardziej poprowadzone, natomiast nasza główna bohaterka nie jest w świecie, w którym ma swojego brata, więc, e, więc no nie możemy tego bardziej rozwinąć, ale fajnie, że to jest tam wprowadzone. A druga rzecz, za którą naprawdę e, brawa, to wątek fizyczny, który tutaj też jest w tej książce, e, czyli wątek tego, że mamy poruszone teorię Einsteina na temat wszechświata i teorię generalnie fizyków na temat wszechświata, czyli mamy tę teorię bańki, mydla, bańki mydlanej, mam nadzieję, że to się tak nazywa, e, czyli tego, że wszechświat może się składać z <laughs> baniek mydlanych, które są od siebie niezależne i żyją w jednym wszechświecie. E, I ja uważam, że to jest naprawdę coś świetnego, że jeżeli mamy czytelnika, który e, powiedzmy fizykę na pewno ma. Właśnie zgubiłam wątek, bo Adam wszedł do salonu, także jeżeli bym się powtórzyła, to przepraszam. Tak czy inaczej podoba mi się ta idea tych, e, tej fizyki, która jest tutaj wsadzona, bo wiadomo, że czytelnik prawdopodobnie ma fizykę w szkole i prawdopodobnie zna podstawy, ale to część z tych rzeczy, o których tutaj mówimy, nie jest poruszana na lekcjach w szkole. Chyba że mamy nauczyciela, który wyjątkowo na przykład interesuje się wszechświatem, tudzież astronomią, po prostu astrofizyką. Także za to naprawdę jest wielki plus. Ja sama naprawdę o niektórych z tych rzeczy nie wiedziałam i podoba mi się idea wykreowania tego świata, tego, że mamy świat ludzki, ludzki, <laughs> świat, w którym my żyjemy i ten świat równoległy. I bałam się, że ta książka nie będzie miała niczego wartościowego w sobie, ale uważam, że naprawdę należy się plus za to, że ten świat jakby nie jest tylko i wyłącznie fantastycznie stworzony, nie jest w wyobraźni bo, y, autorki, ale również jest podparty w pewien sposób, taki naprawdę luźny, ale jest pod, podparty fizyką naszą, taką, którą my znamy, którą znamy z, e, z jakichś artykułów naukowych. Na ten moment jestem skora przyznać tej książce trzy i pół gwiazdki i tak jak mówię, pewnie gdybym była nieco młodsza, to podobałaby mi się jeszcze bardziej. I jest jeszcze jedna rzecz, do której bym się chciała odnieść, czyli ten opis z tyłu, który <laughs> bardzo mnie zniechęcił, jak go wczoraj czytałam, czyli to, że Nellie jest zwyczajną piętnastolatką, chodzi do szkoły, zajmuje się młodszym bratem, Podkochuje się w bracie przyjaciółki. E, I to jest, ja nie lubię na przykład tego określenia, ona jest zwyczajną nastolatką, e, tudzież piętnastolatką, tak jak mamy tutaj, dlatego że po co? Po co ten epitet zwyczajny? My dla siebie i dla swojego otoczenia jesteśmy wyjątkowi, więc ja nie lubię po prostu tego przymiotnika e, zwyczajny. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o jakieś takie moje przemyślenia. E, jestem ciekawa tego drugiego tomu. E, te, to jest drugi tom. Będę się za niego brała albo jutro wieczorem, albo w sobotę rano. Także widzimy się później. Teraz tak pomyślałam, że skoro już <laughs> nagrywam tego reading vloga, to że pokażę Wam, co do mnie dzisiaj przyszło. E, pewnie już część z Was się domyśla, co to jest, bo jednak to jest coś, o czym ja ostatnio gadam bez przerwy na moim kanale. Bo są to dwie książki z, e, z serii Ania z Zielonego Wzgórza, czyli Dolina Tęczy i opowieści z Avonlea. Jeżeli ktoś z Was byłby ciekawy, to ja nie mam zamiaru czytać e, Ani z Wyspy Księcia Edwarda, dlatego że tylko i wyłącznie polski tytuł ma w tytule Ania. E, I to jest prawdopodobnie tylko po to, żebyśmy to kupowali, dlatego że Ania w tej książce występuje naprawdę sporadycznie, więc pomyślałam, że nie mam aż takiej ochoty, żeby to czytać, bo jakoś tak Blythowie aż tak bardzo mojej uwagi nie kupili. A także nie będę czytała tamtych i kupiłam sobie z tego wydania, o którym pisało mi dosyć dużo osób na, na Instagramie. To jest wydanie, które wydaje w kioskach. Wiem, że to w, książk- w kioskach można kupić. Kupiłam je na stronie Literii, więc <laughs> będę miała cztery różne wydania Ani. Jak widzicie, tu pewnie się układa napis w kolekcja Montgomery, tak zgaduję. E, więc mam Dolinę Tęczy, czyli siódmy tom i mam opowieści z Avonlea. E,
Why would you look outside yourself when you have all of the world inside?
One, two, three, four. Yeah, your heart is a sun and it shines as it opens.
Where your heart is a sun and it shines as it opens.
Yeah, your heart is a sun and it shines as it opens.
Where your heart is a sun and it shines as it opens.
Yeah, your bones are the earth and they sing with the mountain.
Well, your bones are the earth and they sing with the
Jest właśnie godzina czternasta trzydzieści osiem, niedziela. E, co prawda mieliśmy wrócić dopiero dzisiaj do, do Warszawy, natomiast wróciliśmy w nocy. Byliśmy o piątej rano dopiero w domu. E, także trochę pospałam, pospałam do godziny jedenastej. Wesele było cudowne. E, naprawdę było bardzo miło. Ja nie znałam Państwa młodych wcześniej, poszłam jako osoba towarzysząca. E, I <laughs> co ciekawe, prawie złapałam welon, tak samo jak Adam prawie złapał e, muszkę, bo mm, w momencie, w którym, i jak wiadomo, najpierw łapiemy welon e, i ja powiedziałam pannie młodej pół żartem, pół serio, że ma mi rzucać. No i faktycznie rzuciła w moją stronę, z tym, że dziewczyna koło mnie się rzuciła potem welon, więc ja niestety nie dałam rady go zdobyć. A że później Adam jakby już wiedział, <laughs> że nie ma zamiaru złapać muszki, no to e, mimo że muszka poleciała dokładnie w jego stronę, to on ręce blisko siebie trzymał, no i skończyło się tak, że kuzynostwo złapało welon i muszkę. Także niestety nie mamy nowej pary. E, tak jak mówię, było bardzo ładnie, było mm, dużo osób, ponieważ wesele było na chyba około trzystu osób, e, ale było naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Ja bardzo lubię wesela. Jeszcze jedno nam się prawdopodobnie w tym roku szykuje, także tym bardziej ja się bardzo cieszę. E, no, <laughs> ale jeżeli chodzi o to, co czytam, to czytam drugi tom. Jestem, wczoraj zaczęłam, jestem na stronie sto pięćdziesiątej pierwszej. Nellie zauroczenie i ta część rozpoczyna się miesiąc po wydarzeniach z pierwszego tomu, czyli z Nellie wtajemniczeni. I w tej części mamy bardziej wysunięty wątek polityczny, to znaczy nie interesuje nas aż tak bardzo już um, to, co było przedmiotem w pierwszym tomie. Tutaj bardziej skupiamy się na polityce tego kraju, w którym e, oni mieszkają. Na tym, dlaczego tak bardzo ta monarchia, chociaż nie wiem, czy mogę użyć tego słowa w odniesieniu tutaj, ale dlaczego król i królowa tak bardzo nie chcą, żeby ktoś się dowiedział, jak działa to państwo i tak dalej, i tak dalej. Więc pod tym względem jest bardzo fajna ta historia i uważam, że wprowadzenie wątków politycznych do książek dla młodszych czytelników jest bardzo dobre, bo jednak one, my je bardzo często później spotykamy już w takiej fantastyce, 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 <laughs> takiej z pierwszej półki. Tam jednak te mm, wszystkie intrygi kręcą się zawsze wokół wątku politycznego. Dla przykładu w Grze o Tron mamy właśnie taki zabieg, w Wiedźminie, w Odcieniach Magii Wiktorii Schwab, więc jest mnóstwo tych takich książek. W tej książce jest on wprowadzony, gra on pierwsze skrzypce w tej historii um, i mi się podoba. Natomiast to, co mi się nie podoba, to to, że niestety weszliśmy na e, pole trójkąta miłosnego, który, których ja nie lubię. Ja, jak pewnie wiecie, ja nie lubię instant love, nie lubię trójkątów miłosnych, bo one są dla mnie dosyć nierealistyczne po prostu, jakby nie, <laughs> nie. Wiem, że to jest książka fantastyczna i tutaj nie muszą występować bardzo realistyczne wątki, natomiast mimo wszystko jakoś to mi nie gra.
Więc mam nadzieję, że nasza główna bohaterka się w którymś momencie rozgarnie. Fajne jest to, że ten zarzut, który miałam co do pierwszej części, czyli to, że czasami dialogi są nienaturalne, całkowicie zniknął. Pisarka widać, że nawet nie wiem, czy to jest kwestia samej pisarki, czy może tłumaczenia, czy, czy czegokolwiek, ale widać, że jest to poprawione. Więc tak jak mówię, tutaj pierwsze skrzypce gra ten wątek polityczny. Podoba mi, podobają mi się bohaterowie, mamy tutaj wprowadzone kilka nowych postaci, mamy, o, chociaż mimo wszystko mamy te postacie z poprzedniego tomu, nasza główna bohaterka dalej chce się wydostać z tego świata, dalej chce wrócić do swojej rodziny um, i dalej ukrywa tę tajemnicę, że ona nie pochodzi z tego świata. Chciałabym, żeby zmienił się ten wątek trójkąta miłosnego i... I tyle. Zostało mi sto stron, więc prawdopodobnie już dzisiaj skończę tę książkę. Jestem na sto pięćdziesiątej pierwszej, a ta historia ma dwieście pięćdziesiąt sześć stron. Także jeszcze dzisiaj do Was wrócę z taką e, dokładną opinią, a jeżeli chodzi o to, co <laughs> teraz będę robiła, to będę się uczyła e, na chemię analityczną, co nie do końca mnie cieszy, natomiast e, you gotta do what you gotta do. Jest godzina dwudziesta pierwsza. Ja niedawno skończyłam czytać Nellie Zauroczenie e, i przyznaję, że ta część podobała mi się mniej niż pierwszy tom. E, I zaraz się troszkę tak wytłumaczę dlaczego. Ten wątek trójkąta miłosnego, na który ja narzekałam we wcześniejszym klipie, jest e, nawet okej wybrnięty, natomiast to dalej jest rzecz, której ja nie lubię i która niestety mi przeszkadza w takich tego typu książkach. Natomiast wiem, że jest wiele osób, które nie mają z tym żadnego problemu. W szczególności, że tutaj w tej książce to nie jest w stylu Zmierzchu i tych innych książek, w których mamy naprawdę taką typową, typowe niezdecydowanie głównej bohaterki. A jeśli chodzi o zakończenia, to w obu tych tomach one były dosyć szybkie. Natomiast ja czasami to uważam jako e, zła rzecz. Tutaj uważam, że to jest specjalny zabieg, tak jak to po prostu bywa w książkach dla młodszych czytelników, że e, tam się rzeczy dzieją dosyć szybko i w tym nie ma nic złego, to jest po prostu rzecz, która zdarzy się w takich książkach. Natomiast mimo wszystko ten tom był trochę nudniejszy, mam wrażenie, że mniej się na pewno działo niż w pierwszym tomie. Dalej podobało mi się to, że ta książka niesie ze sobą jakąś tam wiedzę fizyczną i, i właśnie wiedzę na temat choroby Aspergera, chociaż tutaj w tym tomie jest bodajże tylko raz to wspomniane. A natomiast to było wspomniane właśnie w tym pierwszym tomie, o którym Wam już wcześniej mówiłam. Więc tak naprawdę uważam te książki za fajny wstęp do fantastyki dla młodszego czytelnika, tak powiedzmy dla czytelnika w wieku dziesięć piętnaście. Ja nie ukrywam, że czułam się nieco za stara na te książki, natomiast z drugiej strony też nie jest to nic dziwnego, bo to po prostu nie była książka przeznaczona dla mojej grupy wiekowej i ja sobie z tego zdawałam sprawę. E, także jeżeli tutaj są jakieś mamy <laughs> lub też czytelnicy e, właśnie w, w tej grupie wiekowej dziesięć piętnaście, no to myślę, że to jest fajna, fajna książka, taka, która odrywa nas od rzeczywistości, ale dalej zachowujemy jakąś taką dozę e, ciekawych informacji dostarczonych razem z fabułą. I wracając jeszcze na chwilę do tego drugiego tomu, bo teraz sobie przypomniałam, e, była tu pewna scena, w której nasza główna bohaterka musiała komuś e, opatrzyć ranę. I nagle ona mu zaczęła spuszczać krew. I czekała, aż z tej rany wypłynie krew. I teraz zastanawiam się, czy, czy może to jest jakiś błąd, czy o co chodzi, bo nawet upewniłam się, <laughs> zapytałam się koleżanek, czy, czy w ogóle słyszała o takiej praktyce, w której byśmy spuszczali krew z rany, bo ile to nie jest trucizna, no to ja jakby nie widzę sensu tego. I to jest taki zgrzyt mój mały, ale pomijając już ten jeden bardzo dziwaczny fakt, dobrze była opisana sama procedura, procedura, a było powiedziane o tym, żeby szukać czystego prześcieradła, żeby podrzeć je na kawałki i przyłożyć do rany w celu zatamowania krwi. To w sumie po co ona tą krew wypuściła? I don't know. Tak czy inaczej cała reszta była naprawdę w porządku. Dobrze bawiłam się czytając tę książkę, nie było dla mnie to nic e, odkrywczego i nic nowego w moim czytelniczym świecie, ale na pewno fajnie jest czasami zobaczyć, co nowego pojawia się na rynku dla młodszych czytelników. E, I Wam o tym powiedzieć, bo ta książka generalnie na Goodreads ma chyba pięć opinii i siedemnaście ocen, także bardzo mało. Więc to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję, że oglądaliście. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to prawdopodobnie już wiecie, ale w lutym prawdopodobnie będą się pojawiały vlogi co tydzień. Także wszystkich fanów vlogów e, chyba ucieszy ta, ta informacja. E, a ja teraz wracam do nauki. Jakiś czas temu po raz kolejny stworzyła się wielka, wielka drama na temat kółek wzajemnej adoracji na Instagramie, dlatego że zaczyna, zaczytana Querida, mam nadzieję, że to dobrze wymawiam, wstawiła takie, taką rozpiskę, co przeszkadza innym ludziom na Instagramie i dlaczego na przykład dają unfollow. I właśnie jednym z tych powodów była kółeczka wzajemnej adoracji, czego ja niestety nie rozumiem i ktoś mi właśnie <laughs> spamuje na Instagramie. Czego ja generalnie nie rozumiem, bo tak jak w każdej społeczności to dalej jest krzywo i Jesus. Jak w każdej społeczności są jakieś grupki, jakby to jest normalne. W pracy mamy grupkę, z którą się kolegujemy, na uczelni mamy grupkę, z którą się kolegujemy i to nie jest nic dziwnego. Natomiast nagle tutaj zrobi się z tego coś niewyobrażalnie okropnego. To pomyślałam, że żeby Wam dać taki mały obraz tego, że to wcale nie jest tak i że my też inne konta oglądamy i też z innymi kontami się kolegujemy. A to, że akurat tak się składa... A, właśnie, warto by było wyjaśnić. To, że my na przykład w momencie, w którym się widzimy i udostępniamy to i oznaczamy się nawzajem, nie wynika z tego, że my się chcemy tym chwalić, tylko z tego, że my jesteśmy rozrzucone po całej Polsce. Rozrzuceni, no bo nawet Rotan. Bo Rotan to jest Poznań, Bestsellerki to jest Łódź, Karolina to jest Wrocław razem z Olą, Ula też była Wrocławiem, teraz trochę niżej. Ja jestem ze Śląska, tudzież z Warszawy, Sasna jest ze Śląska, tak samo jak Myra. Wszyscy w większości jesteśmy bardzo rozsiani i mamy do siebie po kilka godzin, więc dla nas takie spotkanie się to jest no, dosyć duże przedsięwzięcie, żeby jeszcze sobie zgrać terminy i żeby to jakoś tam fajnie wyszło, więc to nie jest tak, że my się tym chwalimy, bo chcemy się tym chwalić i, i, i nie wiem, i nie wiadomo co z tego robimy, tylko po prostu dla nas to jest coś takiego, no nie zdarza się to co tydzień, tak? A wracając do meritum tej mojej wypowiedzi, no to chciałabym tutaj zrobić taki, taką małą reklamę niektórym z kont na Instagramie, które bardzo lubię. I tak sobie pomyślałam, że może to będzie dosyć cykliczna rzecz, bo, bo dlaczego by nie? Ja na Instagramie często nie robię tych shout-outów, shout-outów, dlatego że wiem, że dosyć dużo osób to przeklikuje, sama przeklikuje w większości, jeżeli ktoś robi share for share, bo nie wiem, bo jakby ja chciałabym jakąś historię do tego mieć, na przykład dlaczego kogoś polecamy. I pierwszym z tych kont, tutaj będziecie mieli screeny ich feedów, jest Legalna Blond, czyli Karolina. Ja z Karoliną piszę bardzo często, jak <laughs> Karolina ma czas, bo Karolina dosyć dużo się uczy, ona studiuje prawo w, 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 w Szczecinie. Mam nadzieję, że się nie mylę z miastem. Generalnie okolice zachodniej Polski. Tak czy inaczej, Karolina jest super dziewczyną, jest bardzo pogodna, pokazuje się bez makijażu, nie ma żadnego problemu z samoakceptacją e, i przy tym czyta bardzo dobre książki i mimo, że nie zawsze musimy się, jakby nie zawsze się zgadzamy z opiniami, to jest naturalne, to tak czy inaczej ja bardzo lubię z nią sobie dyskutować. Kolejne konto to jest Olejnykowa, e, czyli Martyna. Jest taką osobą, która bardzo lubi kupować książki. Co więcej, jej mąż kiedyś do mnie napisał, żebym mu pomogła wybrać jakąś książkę dla niej. E, także mam z nią same dobre wspomnienia. Ja generalnie Martynę bardzo lubię. E, lubię oglądać jej historie, bo są bardzo estetyczne, a dla mnie to jest e, duże, ma duży wpływ na to, jak ja odbieram daną osobę i czy chce mi się oglądać jej historię, czy po prostu to przeklikuję, bo nie ukrywam, że zdarza się i tak. E, także Martyna jest kolejną osobą, którą polecam. Dalej mamy Bukietnicę, czyli Gosię, z którą spotkałam się w piątek. E, przyjechała z Łodzi do Warszawy, żeby spotkać się ze mną i tam jeszcze z Klaudią z Mood for Book. I okazało się, że z Gosią jesteśmy niezwykle podobne, bo obie jesteśmy strasznymi gadułami, takimi nie do przegadania. Gosia studiuje na Politechnice Łódzkiej, jest Przepogodną osobą, jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Tak, wiem, że to nie jest opis charakteru, tudzież cecha, natomiast y, warto chyba o tym wspomnieć, bo naprawdę Gosia jest bardzo ładną dziewczyną. E, robi bardzo estetyczne zdjęcia, na stories pojawia się tak falami, ja bardzo lubię, jak się pojawia, e, więc myślę, że to jest kolejna osoba, do której warto by było zajrzeć. Dalej mam P H Reads, P H Reads, nie wiem, P H Reads. E, tak czy inaczej to jest dziewczyna, z którą zdarza mi się pisać, nie piszę z nią mega często, ale bardzo lubię jej zdjęcia e, i bardzo lubię całą taką estetykę, która, która jest u niej zachowana na profilu, dlatego że ona ma bardzo mm, proste zdjęcia, co ja lubię. Dalej mamy Small Big Shelter, czyli Patrycję. Patrycję, Patrycja bardzo lubi zwierzątka, e, co jakby dla mnie jest dużym plusem, dlatego że ja też bardzo lubię zwierzęta e, i obie mamy słodki głosik, jak mówimy do kotków, tudzież do piesków, więc do niej również warto zajrzeć, też ją bardzo, bardzo lubię. Dalej mamy Karolinę Kowalską, którą uwielbiam za zdjęcia. Jej zdjęcia są e, zawsze takie bardzo żywe i dokładnie jestem w stanie powiedzieć, że to jest jej zdjęcie, że to ona je robiła i że to jest z jej domu. Czyta też bardzo ciekawe książki, ostatnimi czasy zaczytuje się w reportażach, także jeżeli ktoś z Was lubi, chce, no to tam też zapraszam. Dalej mam następną stronę, czyli Patrycję, która również ma bardzo ładne zdjęcia. One zawsze są zachowane w takiej bieli, którą, której ja po prostu bardzo lubię. Też jestem w stanie dokładnie powiedzieć, że to ona je zrobiła. E, Patrycja bardzo często udziela się na Insta Stories, jest generalnie taką dziewczyną, która lubi dużo pogadać, także jeżeli lubicie gadane Insta Stories, no to u Patrycji na pewno je znajdziecie. Dalej mam Zuzię i Zuza jest dziewczyną, która swego czasu napisała do mnie na, na Instagramie, dlatego że walczyła z rakiem i od razu <laughs> mówię, walkę wygrała i teraz sama jeździ i uświadamia ludzi na temat raka, na temat tego, jak przebiega cały proces leczenia. I Zuza jest taką osobą, którą ja naprawdę bardzo lubię obserwować, bo doceniam to, ile ona robi dla, dla jakby uświadamiania ludzi na tym, o tym, na czym polega walka z rakiem, jak to przebiega, dlatego że Zuza jeszcze nie jest pełnoletnia, więc młodo niestety zachorowała, ale jak widać wygrała i naprawdę dobrze, że ją tutaj mamy, bo jest przecudowną dziewczyną, a co więcej potrafi pięknie śpiewać. Więc na jej profil na Facebooku też Was zapraszam. Dalej mamy Lavender Revs i jeżeli ktoś z Was mówi, że ja czytam dużo i szybko, to zajrzyjcie do niej, bo ona czyta jeszcze szybciej i jeszcze więcej. I czyta też um, różne książki, często są to nowości, ale nie tylko, więc e, zaczytuje się też w klasykach. Teraz w ogóle trwa jej klasyczny maraton, więc Też do niego zachęcam i zapraszam. Już ostatnie trzy profile, także już teraz tak na takim szybciku, bo już widzę, że bardzo długo gadam, to dziewczyna z biblioteki. Ja bardzo lubię jej profil, ona bardzo dużo reportaży czyta, mimo że też nie zawsze zgadzam się z jej opiniami na temat danych książek, to mimo wszystko ja lubię takie konta też obserwować, bo nie o to chodzi, żebyśmy się zawsze zgadzali na temat um, naszych poglądów na temat danej książki, na temat, na temat Brawo Nikola. Tak czy inaczej Zuza ma dodatkowo przepiękne, wielkie oczy, więc ja po prostu jak widzę jakieś jej Insta stories z buzią, to jestem zachwycona tym, jak pięknie wygląda i zawsze mówię bardzo ciekawie. E, także tak jak mówię, jeżeli lubicie reportaże, to tam zapraszam, chociaż nie tylko reportaże. E, i jeszcze dwie dziewczyny, które niedawno dołączyły do... niedawno, jedna z nich dosyć dawno już, do BookTube'a, czyli Teachbook i Getbooky. E, obie dziewczyny bardzo lubię, oba profile bardzo lubię. One teraz organizują maraton z literaturą faktu, e, także do tego też zachęcam. Więc tak jak widzicie, miałam tutaj naprawdę kilka osób, z, z którymi nałogowo piszę. E, I jeżeli o kimś zapomniałam lub też o kimś nie wspomniałam w tym filmie, to na pewno w innym wspomnę. E, teraz to były takie naprawdę na szybciku <laughs> wyrwane osoby, bo po prostu tak wpadł mi taki pomysł do głowy, że warto by było o czymś takim wspomnieć. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!